Kto zje więcej tego samego jedzenia w godzinę wygrywa. Losujemy, słuchajcie, co musimy zjeść. Przez godzinę będziemy jedli bez przerwy. Uwaga!
Ja bym poprosił o nagę. O, to też może być dobre.
No to zapowiada się, słuchajcie, grubo, nie? Słuchajcie, wybieramy pizzę. Wzięliśmy po prostu margaritę. Dwa takie opakowania, 10 kawałków, mało, nie?
Wszystkie weź, wszystkie, wszystkie, no.
Wszystkie bierzemy? Mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć <laughs> godziny.
To będzie masakra. Nie, nie.
Oto jest, słuchajcie, prawie 7000 kalorii. To tyle, ile ja na przykład jem w ciągu 3 dni. Dlatego jestem, Michał, ciekaw, jak myślisz, ile będziesz w stanie zjeść? To jest twoja połowa.
Ja jestem tak głodny, mam taką ochotę na tę pizzę.
No, ja tak samo! Mamy, Wiktoria, standardowo godzinkę i zaczynamy. Michał, Wiktoria, jest, leci czas. No dobra, zaczynamy, słuchajcie.
Zazdroszczę wam. Ej, Michał, zamień się.
Proszę bardzo. Ale nie, czekaj, ja chętnie z połowy się zamienię. <laughs>
<laughs> Okej.
Jeszcze specjalnie, słuchajcie, dokupiliśmy w ogóle 3 kolejne pizze, żeby było jeszcze więcej tego. Czyli łącznie mamy tutaj aż 9 pizz.
Ej, ja już się czuję, jakbym się najadł.
<laughs> No to ładnie. Moi drodzy, bo dzisiaj będzie wiele różnych losowań na temat na przykład składnika, który trzeba nie zjeść, ale to za chwilę. W tym momencie Wiktoria wpada na pomysł, żebyśmy zagrali w kamień, papier, nożyce. Wygrany oddaje jej swój kawałek, który oczywiście zostaje zaliczony jako zjedzony.
Zrobimy tak? Bo jak będziecie losować różne rzeczy inne, to... Za 8 minut losujecie, kto mi odda jeden kawałek. U Matiego jest jakoś bardziej pusto niż u ciebie. Już? Już się poddajesz? Uwaga! 14, 13!
Wiktoria zdecydowała, że ma ochotę na kawałek pizzy, bo my jemy, a ona nie może. Dlatego stwierdziła, że wprowadza wyzwanie. 3, 4.
Ale do trzech.
Wow!
Nie, do trzech, do
Nie, raz!
A nikt nie mówił.
jednego, nie ma.
A ty...
Ale no to co mamy być?
A co to za różnica?
No właśnie.
Ja zawsze gram do trzech.
Znaczy, no jest różnica, ale Wikciu, weź sobie jakiś ten kawałek. Kolejny kawałek schodzi ode mnie. Ale to jest niemożliwe, dlaczego ty się tak prosiłaś bezczelnie?
Ale mnie.
Nie chciałaś na początku.
Jakbym wiedziała, że to będzie pizza.
Dopiero 11 minut. Chcecie się pić? No nie wiem, czy zauważyliście.
Mhm.
Nie możemy nic pić i jemy tak naprawdę bez przerwy.
Już nie trafię coś.
Patrzcie, jaka jest różnica.
No to nie będzie takie, patrz. Wcale, że nie, wystarczy tylko dobrze poprzekładać.
No <laughs> dobra, no okej, niech ci będzie. Zostało mi 18.
17,5, bo pół masz w ręce.
No.
A Michał, tobie ile? <laughs> No.
25?
<laughs>
No bo ja się najadłem trochę przed.
Mati, ty coś... Ja nie wiem, jak ty jadłeś te kawałki, ty chyba na raz połykałeś.
W początku samym mówili, nie ma opcji zjeść wszystkiego.
Ej, ale bo jeszcze trochę jest.
I powiem szczerze, nadal to podtrzymuję.
Jeszcze trochę ci zostało, połowę zjadłeś tylko.
Nawet nie ma połowy czasu.
Ale na początku zawsze się najwięcej, a potem już, wiesz, ledwo zipiesz.
No tak.
<laughs> Jak o.
Okej, czas na wybieranie napoju. Chłopcy się odwrócili. To jest numer 1, to jest numer 2, to jest numer 3, a to jest numer 4.
Ja wybieram numer 4.
No.
Mogę się odwrócić?
A ja wybieram numer 3, bo to szczęśliwa liczba.
No i bardzo dobrze, cieszy mnie.
Dobra.
Jest!
Ale to jest numer 1, a to jest numer 4.
Cieszy mnie to niezwykle.
Albo mam kolę, albo mam tego.
Dziękuję bardzo.
Nie, oddaj.
Jak? To niby od której się to liczy?
Cieszy mnie to niezwykle, bo wybraliście dwie najgorsze rzeczy. Mateusz, ty masz szota imbirowego,
On ma 60 ml, ja potrzebuję się nawodnić, napić.
a Michał ma sok z buraka.
Gdzie ja nienawidzę soku z buraka. To jest tragedia, ja nawet to...
Jak ja się mam napić imbirowym szotem, takim imbirowym, wiecie.
Aha, to dziękuję.
Oczywiście, moi drodzy, jeżeli dalej oglądacie film, zauważcie właśnie, że już tyle oglądacie, to możecie kliknąć ten czerwony przycisk subskrybuj, który jest ładny na dole, żeby był biały, bo dlaczego nie? Bardziej się boję kolejnego losowania, bo ono będzie, słuchajcie, na 20 minut, czyli jeszcze 17 minut mam do losowania. Nie będzie ciężko. Jak się czujesz, Michał?
Tragicznie.
Czemu tragicznie?
Naprawdę. Już się czuję tak pełen, jest mi tak niedobrze.
Kochanie, tobie w sumie zazdroszczę, jednak to jest cięższe o wiele niż myślałem, nie zjem wszystkich chyba.
Ej, nie no, ja się czuję, jakby nadchodził mój koniec. No czemu tu tego tyle jest?
Ostatnio, słuchajcie, jedliśmy ogromnego żelka i słuchajcie, z nim był taki problem.
Taki, że za miesiąc po takich filmach mamy plus 5 kilo.
Posiadał pół kilo cukru.
To mamy zdrowe, znaczy wzięliśmy zdrową pizzę, taką w sensie fit.
O.
Taką z dobrym składem.
Też te też są zdrowe, ale się tym nie napiję, ma 60 ml.
No i mi jak się nie napijesz.
No nie mogę!
Niby.
Zbliżamy się, słuchajcie, do połowy wyzwania, 34 minuty.
Ja już nie mogę.
Mateusz, miało być pusto na twojej połowie stołu.
Kochanie, chcesz jeszcze jednego kawałeczka? Zagrajmy 3-4.
No, tak.
Tak?
Daj szybko.
Dobra, jeden kawałek. 3, 4, 3, 4, 3, 4. Haha! Kochanie, zabierz mi kawałek.
A już wiem, dlaczego ci tak szybko poszło, bo masz jeszcze jeden ode mnie kawałek.
Jeden od ciebie, tak. Na straconej pozycji jesteś na razie. Ile ci zostało kawałeczków?
2.
<laughs> Jeszcze 28 minut. Za 8 minut będzie losowanie, słuchajcie. Wiktoria, pokaż, jakie mają składniki.
Bita śmietana. Flaczki.
Flaczków bym nie chciał.
Ja nie wiem, jak flaczki smakują.
Flaczki, niam, niam, niam.
A, może się przekonasz.
Takie żeliste, gumowe, takie niam, niam.
Ja jak myślę o jedzeniu, to już nie mogę.
Sos sojowy, ketchup i ulubieniec Michała.
Czekałem na to.
Habanero! Nie dotykam ich nawet. Ble.
No nie jest łatwo, słuchajcie. 23 minuty ponad. Michał, bo Michał mnie strasznie rozbawił. Wylosował barszcz w sumie, sok z buraka i w sumie... <laughs> Czemu nawet nie otworzyłeś tego soku? Czemu się nie chcesz napić? To jest zdrowe.
Jak wypiję, to będzie na pewno on tutaj gdzieś leżał.
Trochę więcej czasu wam już minęło, 18 minut, więc losujcie składnik dodatkowy.
Ja mam, słuchajcie...
Jest!
Co masz?
Bardzo dobrze. Dobra, teraz ja.
Co masz?
Uwaga.
Sos sojowy.
Ja mam kisiel.
<laughs>
A nie, ja wolę kisiel niż to, co mama.
Ja mam sos sojowy, moi drodzy.
Ale sos sojowy bardziej pasuje niż kisiel.
O tak. Sos sojowy. Nie mogę go nigdy przełknąć. To jest najgorsze na świecie.
Sos sojowy jest taki słony przecież.
Generalnie będziemy teraz smarować, słuchajcie, taki cały kawałek, taki cały, żeby móc przejść do kolejnych, czyli jeżeli ja nie zjem cały taki sosem sojowym, no to nie mogę przejść dalej.
Okej, ale stopujemy czas, dlatego że trzeba zrobić kisiel.
Tak, i teraz trzeba zrobić kisiel. To jest twój kisiel, Michał. Wysmaruj ładnie ten swój kawałek pizzy.
To możesz to zrobić za mnie, a ja ci poleję sosem sojowym.
Tylko fujka.
Jezu, ja już nie mogę na to, Jezu, jak mi jest niedobrze, już naprawdę.
Nie możesz przejść do kolejnego kawałka w momencie, gdy nie zjesz tego <laughs> samego.
Marzę o tym! O ja, kurczę, jak tak na to patrzę, to nie wiem, jeszcze sobie skubnął. Trzeba przygotować ładnie, żeby nie pokapało. Proszę Państwa, uwaga, uwaga, ja ci tak od serca, po przyjacielsku.
Nie od serca.
Po przyjacielsku. Jeszcze boki. Po prostu to jak obraz byś malowała, nie? W każdym miejscu musi być dokładnie. O dobra, <laughs> po przyjacielsku. To jest zupa z pizzą, proszę Państwa. O tak.
No i po co tyle dokładasz sobie?
Żeby było fair.
Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Czas jeszcze stoi, czas jest cały czas ten sam. No wiesz, jeżeli ty to teraz zjesz, ja mam wrażenie, że to już jest mój koniec. Ja z tym nie ruszę, no ale zobaczmy.
Ale poza tym Michał na razie jest sam kisiel, a nie pizza.
Ale ja nie mogę tego. Bo jest dobre, a pizza już nie. <laughs>
Macie powinno być dobre.
To jest obrzydliwe.
Ale to jest słone teraz.
Ale to jest niedobre. Takie połączenie to jest obrzydliwe.
Plus jest, słuchajcie, tylko tego taki, że jest ciut inny smak, bo jedzenie tego samego smaku w kółko jest niewyobrażalnie trudne. Szczególnie przez taki czas, w takiej ilości.
Ja nie wiem, czy to nie jest gorsze. Nie no serio, bo kisiel jest słodki, jest przepyszny, a w połączeniu z pizzą tworzy się taki bardzo dziwny smak.
Macie 15 minut, żeby to zjeść.
Jezu, nie mogę tego.
No i tak nie są najgorsze rzeczy. Mogliście mieć jeszcze flaczki.
Albo <laughs> papryczkę habanero.
To śmietany w sumie nie wiem, czy było gorsze.
Jezu, jak...
Była tylko jedna dobra rzecz, ketchup. No dobrze, Maciek też masz z głowy kolację.
O, i obiad, śniadanie, kolację jutrzejszą.
Było bardzo duże prawdopodobieństwo, że nie trafisz. I trafi to we mnie.
Tak?
Albo w Matiego.
<laughs>
Widziałem, jak to obok nas poleciało bardzo blisko. Mam nadzieję, że ci smakuje. Jak mi jest niedobrze, jak to widzę i czuję, nie?
Jedźcie, nie narzekajcie. Mateusz, co tak zostałeś?
Widzisz to? Wiecie, jaka jest różnica w cieście? Taka, to jest całe czarne, to jest całe białe. To jest niemożliwe jest do zjedzenia, kochanie.
To poddajcie się.
Nie no, 7 minut do końca, nikt się nie będzie poddawał.
<laughs> No poddajcie to płacicie 5 stów dla mnie.
Mhm.
Każdy. <laughs>
Nowa zasada szybko pod koniec.
No, 46 sekund. Michał, jak się z tym czujesz?
Tragicznie. Jest mi coraz gorzej, serio.
To już oficjalne, że mogę wziąć ten kawałek pizzy.
Tak, możesz już zjeść. Michał, wygrałem z tobą, jesteś lamą odcinka. A wy słuchajcie, klikajcie w takim razie teraz tutaj, subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Widzimy się w poprzednim odcinku z używaniem. Trzymajcie się i pa pa!